Ale dzisiaj zachód słońca. Przyjechaliśmy teraz na weekend, bo będą te fajerwerki, fajerwerki w Mount Forest. No miejmy nadzieję, że fajerwerki też będą spektakularne. W tamtym roku rosła tu soja, a teraz widzę, że mają pszenicę. No to chyba trzeba zmieniać. Nie można tego samego co roku na tej samej ziemi sadzić. Widzę, że sąsiad chyba będzie coś tutaj osuszać, bo całe takie zwoje tych plastikowych rur przywiózł. Ale pięknie jest. Dokładnie połowa lipca. Potrzebuję świeżych margaretek do wazonu. Jakie piękne tutaj są. Pamiętam, że w Polsce to zawsze jeszcze kwitły chabry i maki i też margaretki, ale tutaj są tylko same margaretki. Nie widziałam w ogóle chabrów i też bardzo mało maków. Ale dziwne, bo przyjechaliśmy i nie ma żadnego szopa. Ani jednego nie ma. Nie wiem, co jest grane. Normalnie przyjeżdżamy, to nas witają, a dzisiaj nic. Mam nadzieję, że przyjdą. A tutaj zainstalowałam kolejne lampki. O, oczywiście na solary. No są! Właśnie o was mówiłam. Cześć koleżanko. Cześć moja koleżaneczko. A ktoś tam jest na drodze. Jakieś osoby. Moja koleżanka jest i ta, ta co ma trójkę dzieci, co nie dopilnowała malucha. I maluszki też są. A wy co tak późno? No dalej ma trójkę.
Już znowu biegną maluchy.
No moja koleżanka przyszła też.
Tu biegną maluchy, patrz.
Moja koleżanka ze swoimi też jest. Chodź tu, dzióbko. Cześć, chodź.
Ale przybiegli.
Chodź do mnie. No chodź tu do mnie, mam winogronka. No chodź, no chodź. No chodź tu, co? Pięć dni mnie nie widziałaś? Chodź, winogronka, szybko. Chodź na winogronka. No oczywiście, pierwsza. Pierwsza jestem, tak. I komary zaczęły latać. A tak chwaliłeś, że nie ma.
Ech, ty malutka moja. I bejbik też chce. Bejbiczek też chce, no. Masz. Ty, ty pomalutku jesz, nie tak jak mama. Mama to zasuwa. A weź sobie rączką. Ty malucha, ty moja malutka, ty. Znowu mamy dużo winogron. Znowu całe kilogramy. Ona i ta druga z tym uchem najbardziej lubią. Au, jak tu chwyta mnie tymi pazurkami. I dziecko nie ma, i zaraz przyniosę. A ty co? Ty moja malutka, ty. Ostatnio ją wyszczotkowałam, wiesz? Wyszczotkowana była ostatnio. Jeszcze nie dodałam filmu o tym szczotkowaniu, bo mam za dużo materiałów i za mało czasu. No już po fajerwerkach, fajerwerkach na dzisiaj. I jeszcze udało nam się dostać dzisiaj lokalne truskawki, także kupiliśmy cały taki wielki, wielki karton. No i teraz prosecco z dzióbkami. Zobacz, kochanie, zobacz, chodź, no chodź, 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 tu musisz wejść. Musisz wejść, chodź. Chodź, dziubeńku. No, okej, dobra. Ale wejdź sobie, wejdź, no wejdź. No wejdź, chodź.
To już jest abuse.
Ona się ciebie boi. A jaki abuse.
Oj, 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 oj. A gdzie reszta? Coś tak cicho zrobiło. Co się tak cicho zrobiło? Ale pycha. No. Ale te truskawki są piękne. Taki kolor mają piękny. Ty też chcesz szampana? Tylko w innej postaci, tak? Tak? Ojej, no chcę bardzo. Bardzo chcę. Cheers! A ty co? Też chciałabyś? Chcesz prosecco? Przyjechałam do Alwina sklepu, bo zabrakło nam jedzenia dla ptaków. Widzę, że Alwin tam sobie nowy dom buduje. Także zobaczcie, co tutaj mają. A takie sukienki noszą dziewczynki menonitki. Od razu z czepkiem w tym samym kolorze. Nie chcę za bardzo filmować, bo dzisiaj dosyć dużo klientów jest w sklepie. Tu jeszcze różne czepki. Jak Wam się podobam? Jako menonitka. Wszystko takie starej daty, prawda? Jakie obrazy trójwymiarowe. Tutaj jaki zegar w stylu glamour. czterysta dolarów takie zegary. Ogólnie ten z kawą mi się najbardziej podoba, jakbym już miała wybierać. I te chickadees są też takie śliczne. Ile krzeseł ma też na sprzedaż. W sumie przydałyby nam się takie na działkę przy ognisku, żeby postawić.
A tu ciekawe obrazy udające quilty, czyli te makatki, które menonitki szyją. Bo tutaj jest Biblii różnych, takie różne quotations, ręczne wyroby. Trzeba mieć cierpliwość, żeby coś takiego szyć. Naprawdę. Ależ piękny ten quilt jest, zobaczcie. Cudny. Niektórzy jeszcze używają tylko lamp naftowych, chociaż bardzo rzadko się teraz to zdarza. Ale nie wszyscy mają elektryczność. Takie serwetki. Prawie jak w Polsce na bazarku, zobaczcie. Ile taka serwetka? dwadzieścia dwa dolary. Ale to nie są raczej ręcznie robione, gdzieś z Chin pewnie. Kto pamięta jeszcze chustki do nosa? Bo ja jako dziecko zawsze do przedszkola mi mama dawała rano, a ja zawsze codziennie gubiłam chusteczkę. Pamiętam, że moja babcia jeszcze tak pięknie wyszywała te chusteczki. Także oni dalej używają. I taka chusteczka dolara kosztuje, ale ładny jest ten batyst. Naprawdę. No ale zobaczcie, puszka tuńczyka. cztery dolary pięćdziesiąt. To jest niesamowite. No i ostatnie resztki naszych truskawek i kwiatki. No i chwila na kawkę. Ale piękny dzień dzisiaj. Dosyć jest gorąco, ale jest ta przewiew. Jest trochę wiatr, także jest fajnie. Dzisiaj przyjeżdżają do nas Ola z Mirkiem. Jak nie wiecie, kto to jest Ola, to musicie zobaczyć mój filmik z Niagary z października. Tam przedstawiam wam Olę. Więc teraz jestem na malutkich zakupach, ale już za chwilę jadę i oni też zaraz dojadą. Pisała mi Ola, że jest strasznie duży ruch na autostradach dzisiaj. No a tutaj jest spokój, jak widać. Znaczy dużo klientów dalej, ale tutaj na tych drogach to już jest okej. No teraz jest dwadzieścia cztery stopnie, a jest koło pierwszej po południu. Ależ fajne te wiatraczki są.
I taka cena. Niektórzy mi piszą, że bardzo nie lubią dźwięków tych tutaj wiszących rzeczy. Ale ja ogólnie lubię, mnie bardzo uspokaja. Dzisiaj perfekt pogoda na szampana w basenie. Dobrą kawę tutaj mają. Widzę, że za tydzień mają znowu tutaj imprezkę. Ja bardzo lubię chodzić na te imprezki. Jeszcze nie wiem, jakie będziemy mieć plany w przyszłą sobotę, ale możliwe, że zajdę tutaj i zrobię jakiś filmik. Chociaż tu z tymi filmikami to ciężko, bo menonici bardzo nie lubią być kręceni, ale mam już chyba ze dwa na moim kanale, także serdecznie zapraszam, jeśli ktoś jest ciekawy. Ale cudne te wiatraczki są. No i co bym chciała? Awantury. Wszyscy mi tutaj przy nogach siedzą. Już bliżej nie można być chyba. No. Jakie zgromadzenie. Same futra. Jak tam dzieciaczki? Jak tam mamuśka? Chodź tu, dzieciaczku. Wy się boicie trochę. Pocieszni.
A ty nawet nie wiesz, kto cię tutaj mizia. Ty nawet nie wiesz, kto ciebie tutaj mizia. To ja. Ja ciebie miziam. No. Ja ciebie tu miziam. Co tam? Orzeszki? Już dajemy. Jakie groźne te zwierzęta są. Jakie groźne one są. Ojej. Ale macie tutaj dużo jedzenia. Cała reszta winogron. Co tam się dzieje? Kto tam przyszedł? Tam nie ma nikogo. Nie ma nikogo. Pomiziamy. Pomiziamy? Czy nie? No, nowe idą jakieś dzieciaki z Słyszę. Słyszę gruchania. A wy jak tutaj? Jak tutaj imprezka? Imprezka przy winogronkach i orzeszkach. Smakuje? Hmm? Jedzcie, jedzcie dziuby, w domu tego nie macie. Tu są maluszki takie. Nie, z mamusią. Tak, kochane. Tutaj trzeci się wspina. Co mama? No. A jesteście kochani. Kochani. I takie skrzatki. Takie skrzatki kochane. Za przyzwoleniem mamusi wszystko pod mamusi noskiem, nie? Mamusia jest okej z tym. Tak.
Ostatnie winogronka już później nie będzie. To już jest wszystko. Ale mięciutkie. Nic. Już później tylko orzeszki zostaną niestety. Już nie ma winogron. Już nie ma winogron, mamuśko. Ty się boisz troszeczkę. Tak? Tak. No chyba tak. Idą. Idą następni tu. Słychać gruchaczy. Ależ one są śliczne. Takie malce. A ty się boisz, ty się boisz, tak? Ty się boisz tam. Ale braciszki czy tam siostrzyczki, rodzeństwo się nie boi. Nie? No. Ale kojoty wyją. I co, mama, mogę głaskać, nie? Mogę głaskać. Ty nie lubisz, ale ich mogę głaskać, tak. Bez mogę. Maluszki takie kochane. Misiaczki, misiaczki małe. Ale mięciutkie. Aż mi się zachciało znowu mieć małego rakończyka w domu. Przy łóżkach taki jak puch. Takie mięciutkie. Te miśki. I mamuśka.
Co, czarna mama? Co powiesz, czarna mama? Czarna mama już dostała kilka donaców. Nie, dostałaś już, już nie ma. Wszystko zjadłam słodkie. Nasza seniorka jak się rozsiadła. Jakieś psy szczekają. Dzióbka. Dwunasta w nocy, Zi już poszedł spać i słyszę chrapanie. Oj, spadłem. Teraz dwie koleżanki. Jedna ta, a druga tu moja stara koleżaneczka, nie? Cio, dzióbko moja. I moja dzióbko.
Tylko nie kłóćcie się, okej? Nie, nie kłóć się z nią, nie. Zaraz damy wszystkim. Nie kłóć się. Nie kłóć się, malutka moja. Nie. Damy jeszcze orzeszków czarnej mamie. Masz, czarna mama. Masz, czarna mama. Tu synek też jest. Macie. No. Kochana czarna mama. Co, mamę dotykam? Mamę dotykam waszą, tak. Was też mogę. Ja. Ty ruda moja ko- koleżanko. Ty dziubeczki. Co wy tu macie? Gdzie ty się tak wytarzałeś? W jakiejś słomie. Mm? Nicio, maluszek. Maluszek, maluszek, maluszek. I drugi. Zobacz, mama. O, jakie groźne. To to może być wasz tata. A ta tutaj jak zręcznie paluszkami wyciąga ze szczelin. Ty co? Co chciałem? Oj, uważajcie, uważajcie. I co, koleżaneczko? A czarna mama z synkiem, jacy oni są czarni oboje. Zaraz ci dam jeszcze orzeszków. Już końcówka jest. Wszystko już zjedli. Prawie dwa kilogramy. Prawie dwa kilogramy zjedliśmy peanuts. No ty co tak, maluchu? No.
No, jakiś pies tam szczeka. Jakiś piesek tam szczeka, no. I co tam? Czarna mama idzie się napić. A ty co? Chcesz się bawić? Pogryziesz mnie? Pogryziesz mnie? Pogryź mnie, pogryź mnie.